Siódma edycja programu Sanatorium Miłości już za nami, a emocje wciąż nie opadły. Widzowie przeżywali każdą chwilę, każdą łzę i każdy uśmiech kuracjuszy, którzy udowadniają, że na miłość nigdy nie jest za późno. Spośród wszystkich emocjonujących historii, to właśnie relacja Uli i Stanleya wzbudziła najwięcej nadziei i wzruszeń. Chociaż program zakończył się w dość napiętej atmosferze, a jedna z osób musiała go przedwcześnie opuścić z powodu złamania regulaminu, fani trzymali kciuki za Ulę i Stanleya. Już w trakcie emisji było widać, że między tą dwójką rodzi się coś wyjątkowego. Szczerość, bliskość, czułość, wszystko, co tworzy solidny fundament związku. Po zakończeniu zdjęć pojawiało się wiele plotek, czy uczucie przetrwało. Czy nie była to tylko chwilowa fascynacja przed kamerami? Dziś już wiemy. Ula i Stanley są razem i nie ukrywają swojego szczęścia. Co więcej, w rozmowie z Party para wyznała, że ich związek trwa nadal. Na razie tylko w dzień, ale chcemy, żeby trwał w dzień w nocy. Powiedzieli z uśmiechem. Brzmi obiecująco, prawda? Jak przyznają, oboje marzą o wspólnej przyszłości, ale na przeszkodzie stoją jeszcze obowiązki zawodowe. Oboje jeszcze pracujemy, więc musimy podziałać logistycznie i wyciągnąć sedno z naszych marzeń, zdradzili w rozmowie z serwisem. To piękne, że Ula i Stanley dają przykład, że prawdziwe uczucie może pojawić się w każdym wieku. Ich historia pokazuje, że mimo różnic, życiowych doświadczeń i trudnych chwil, można znaleźć bratnią duszę nawet w telewizyjnym show. Widzowie z zapartym tchem śledzą dalszy rozwój tej znajomości i pytają, czy wkrótce usłyszymy o zaręczynach, czy będzie wspólne mieszkanie? Tego jeszcze nie wiadomo, ale jedno jest pewne, tej miłości warto kibicować.